Witajcie w kolejnym archeovlogu. Wykopy z rowami są już zasypane. My przenosimy się na pole położone kilkaset metrów dalej, gdzie otwieramy trzy nowe wykopy. Kontynuować będziemy badania neolitycznych domów rozpoznanych już 2 lata temu. Jeden z nich należeć mógł do ludzi, którzy zbudowali rondel. Drugi jest nieco starszy, należał do ich przodków, którzy jako pierwsi przynieśli tu ideę rolnictwa ponad 7000 lat temu. Poprzednie wykopy dostarczyły bardzo mało materiału datującego. Ceramika umożliwiająca choćby bardzo ogólne datowanie występowała bardzo rzadko. Nie znaleźliśmy też kości ściśle związanych z domami. Nowy wykop wytyczyliśmy tak, aby uchwycić dużą jamę związaną z domem. Tu powinny być zabytki. Na początku jak zwykle koparka, która zdejmuje wierzchnią warstwę. Część dokopujemy ręcznie. Przez kolejne badania nauczyliśmy się, że tutejsze nawarstwienia tylko czekają, żeby zrobić nam niespodziankę. Często wydaje się, że poziom jest właściwy, aby następnego dnia okazało się, że wciąż jesteśmy o 10 cm za płytko. Przez panującą suszę ziemia jest twarda jak kamień, a jednocześnie pełna zabytków. Mozolne skrobanie szpachelką okazało się najlepszą metodą. W ten sposób na pewno niczego nie przeoczymy.
To się resztę w wodzie rozpuści.
Wszystkie zabytki były inwentaryzowane oraz namierzane za pomocą GPS. Jest też ceramika o charakterystycznym dla wczesnoneolitycznej kultury ceramiki wstęgowej zdobieniu.
No ze mną na filmach to na pewno, nie?
Wszystkie te namierzone zabytki pozwoliły nam stworzyć mapę rozmieszczenia znalezisk, czyli planigrafię. Biała kropka oznacza ceramikę, czarna krzemień. Zobaczcie, jak pięknie rysuje się ta koncentracja. A co najważniejsze, idealnie pasuje do orientacji domu usytuowanego na osi północny zachód, południowy wschód.
Janek się odzywał już do pani?
Powiedział, że się nie obrazi.
Nie? To dobrze. Czyli no, 2 godziny.
Nasze odkrycia są oczywiście dokumentowane fotograficznie. Tu widać jedno ze skupisk ceramiki.
Sobie godzin zajęć nie jest spoko. Jak tylko mu to pasuje i się.
Jest też dużo krzemieni, co powoduje radość u naszego eksperta.
Uwielbiam, że to drapacz.
Elegancki. Bardzo ładny. Przygotowanie typowe dla KCWR. Odbicie pośrednikiem, co widać tutaj po tym, że ta piętka jest taka piętka jest dosyć mała, dobrze przygotowana od tej strony, czyli od strony odłupni. Sęczek jest dosyć płaski, no i bardzo charakterystyczna łuska sęczkowa. Od razu widać, że to jest pośrednik.
Mówił doktor Adamczyk <laughs> z Muzeum Narodowego w Szczecinie.
Gdy w końcu spadł pragniony deszcz, czym prędzej zabraliśmy się do oczyszczania powierzchni wykopu. Gdy ziemia jest namoknięta, obiekty archeologiczne są lepiej czytelne. Zobaczcie tutaj, prawa część wykopu jest już wyczyszczona z luźnej ziemi. Wyraźnie widoczna jest podłużna jama, którą wcześniej dostrzec można było tylko w postaci planigrafii. Jeszcze dokumentacja zdjęciowa. Najlepiej jak zdjęcia robi się pionowo z góry, stąd też coraz powszechniejsze jest używanie dronów. Na tak przygotowanej powierzchni wykopu profesor obrysowuje wszystkie obiekty. Każde zagłębienie wykopane przez człowieka, nie bez znaczenia czy 100, czy 1000, czy 10 tysięcy lat temu, jest czytelne w powierzchni. Najlepiej widoczne są takie jamy, które pozostały przez długi czas niezasypane i przez wieki zapełniały się dzięki działaniom sił przyrody. Deszcze czy wiatr spowodowały stopniowe zasypanie ziemią inną niż rodzimy grunt.
A gdzieś to tutaj włazi w ścianę i koniec. Tu trzeba by jakieś, panie Łukaszu, przynieść sznurki i spróbujemy wyznaczyć właśnie osie cięcia.
Pociąć to jakoś. No pójdę po szpilę i sznurek. Aby obiekty, które kopiemy, dostarczyły nam jak najwięcej informacji, kopiemy je w taki sposób, aby uzyskać jak najwięcej przekrojów poprzecznych, czyli profili. Pomagają one zrekonstruować nie tylko proces zasypywania, ale bardzo często też funkcję, jaka pełniła dana jama. Czy był to śmietnik, czy piwniczka, czy może coś innego.
Trzecia tu.
Teraz możemy przystąpić do eksploracji. Tak duże obiekty kopiemy trochę jak szachownicę, eksplorując najpierw przeciwległe kwadraty. Jama wypełniona jest zabytkami, zwłaszcza fragmentami naczyń. Są złote. No właśnie trzeba było. Przynajmniej gwoździa.
A to może rzeczywiście będzie profesor Bąk. Tam jest żuk, czy tam ma być żuk na zdjęciu?
Gdy przekrój obiektu jest gotowy, dokumentujemy go.
Okej. To na szczęście.
Nie przeszkadza nam żuk. Dobra, to teraz dziewczyny zdjęcie tabliczkę na tą stronę, nie?
Do szkoły. Robimy Karolinę.
Część zdjęć wykonujemy z tyczki, która podobnie jak dron pozwala wykonywać zdjęcia z góry. Dzięki użyciu lustrzanki zapewnia jednak lepszą jakość zdjęć. No co ty, przy obecnych cenach to...
Poza tym jesteśmy twardzi. Ludzie północy.
Bo nie pchamy, tylko jest ciepło.
Na podstawie tak wykonanej dokumentacji możliwe jest zbudowanie trójwymiarowego modelu. Obiekt, który kopiemy, to tak zwana jama budowlana wczesnoneolitycznego domu ludności kultury ceramiki wstęgowej rytej. Wzniesiony został nieco ponad 7000 lat temu. Domy pierwszych rolników to imponujące konstrukcje, o długości dochodzącej nawet do 50 metrów oraz szerokości około 7 metrów. Ich konstrukcja oparta była na trzech rzędach słupów podtrzymujących dach. Prawie zawsze usytuowane są na osi północ-południe z małymi lokalnymi odchyleniami.
Wejście znajdowało się, jak zakładamy, w południowej szczytowej ścianie. Po obu stronach domu przy wejściu znajdowały się właśnie takie jamy, jak widzicie za mną. Najczęściej służyły jako śmietnik. Ta jest bardzo płytka. Podobnie było w przypadku domu, który badaliśmy w zeszłym roku. Spowodowane jest to tym, że pierwotnie ich funkcją było dostarczyć gliny do konstrukcji ścian domu. Na tym terenie występuje jednak żwir, więc jamy nie spełniały tej funkcji. Są więc bardzo płytkie. Domy o takiej konstrukcji występują od Francji po Ukrainę. Ich charakterystyczna, powielana przez pokolenia konstrukcja jest doskonałym wyróżnikiem. Zabytków związanych z domem było całkiem dużo. Niestety kolejny raz nie znaleźliśmy kości, które są najłatwiejsze w datowaniu węglowym.
Talia była rok młodsza, ale ta siostra Patrycja
Jaka to jest część?
Ta jest fy.
miała...
Ja uważam, że nie ma sensu dzisiaj tego robić na wariata, a rano się to doczyści i zrobi.
No.
Może deszcz popada, to też będzie ładnie ten, nie?
Kasia przetnie ten profilek.
Ładnie się doczyści to i rano zrobimy i wybierzemy, nie?
To nie mieszał po całości.
Drugą po całości.
Zadowolony? Dobry materiał?
Wspaniały.
No niestety, ale...
To jest wiór i był <laughs> użyty jako wkładka do sierpa.
Czas na oględziny wykopanych zabytków.
No, też były bardzo odkrywcze, to było dla mnie. My się ciągle uczymy tego Pomorza, bo tutaj nie kopaliśmy i ono jest trochę inne.
Ale co do tego miałabym na przykład wątpliwość. To jest fajne.
No tak, bo ono ma z tym takie może...
To jest, ale też niewykluczone, że jest
No właśnie, także... No dobra, to zaczniemy pakować to i otworzymy coś nowego.
wstęgowy.
Naczynia dzieliły się zasadniczo na dwie różne grupy. Ceramikę stołową, niewielkie naczynia, najczęściej zdobione. Zdobione były liniami rytymi. Niekiedy na liniach pojawiały się też takie elementy, które nazywamy nutami, ponieważ wygląda to, jakby były to pięciolinia, tylko że nigdy nie występuje to jako pięć linii. I takie punkty, coś jakby nutki. Bardzo zaskoczyła nas natomiast ceramika, tak zwanej ceramiki kuchennej, czyli były to duże naczynia, niektóre służyły do gotowania, niektóre jako naczynia zasobowe do przechowywania pokarmów. Zaskoczyły nas, ponieważ wykonane są w zupełnie innej technice niż zwykle dla kultur wstęgowych.
Widzimy tutaj bardzo wyraźną domieszkę kamieni, tłucznia kamiennego w zasadzie, żeby być dokładnym. Duże naczynia również były niekiedy zdobione, ale zupełnie inaczej. Były to, tak jak w tym przypadku, jakieś guzy albo odciski. O, tak jak na przykład tutaj. Jest rząd odcisków robionych walcem. W tym odcinku to już wszystko. W kolejnym eksplorować będziemy sąsiedni dom, nieco młodszy, który mógł należeć do budowniczych rondela. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, żeby nie stracić kolejnego odcinka.